Ej, pole, polecam testosteron bić.
To wpierdol sobie w mózg, masz za mały śmieciu.
Na ile lat wyglądam?
Ty?
No.
Na tyle, żeby dostać liścia od, ode mnie. Oby zawał.
Siema, czekaj, czekaj. Ja cię znam. Chyba. Czekaj. Nie potarzę kutonga, czekaj.
Ale żebyś się zachłysnął. Tfu.
A jesteś nieśmieszny, ale ty mi wyglądasz na takiego Co bił się na Fame M M A.
Uwaga, na kogo?
Nie, Pasza jesteś, nie? Czy jakoś tak?
Co na Fame M M A?
Blisko jestem, w chuj.
Ja umiem. Umiem kartę trzymać przed monitorem jak ty.
Ale
Kartoflonosy.
Nie wiem, stary, masz kurwa czoło jak Sky Tower, nie? Więc nie wiem, co ty pierdolisz.
Bez kitu, mówi mi to chłop, kurwa, po pierwsze z nosem jak kartofel, po drugie, kurwa. <laughs> Ja.
Prosto. I chuj,
Na, który, na którym piętrze mieszkasz?
Na drugim.
Jak wyskoczysz, dam ci stówę PayPalem. Będzie krater, ale chuj. Damy radę. Naprawię to za swoje pieniądze, ze swoich podatków. Ten krater. <laughs> No nie patrz tak, skacz. A nie, żeby to nie było podżeganie do samobójstwa. Jeśli chcesz, możesz skoczyć, ale za stówę PayPalem.
Prosto.
Proste? To skacz. O, wapujesz czy hetero? Nie no, Nudny jesteś, kurwa, nie dziwię się, że nikt nie chce z tobą gadać, stary.
Słucham?
Nic nie mówisz.
Ziomek, masz piętnaście osób na streamie.
Więcej.
Sorry, szesnaście.
pięćset.
O.
Zjebałeś, kurwa.
Jestem celebrytą.
Tragedia.
A ty jesteś gruby.
Przynajmniej nie jestem, kurwa, idiotą w internecie.
Jesteś właśnie idiotą w internecie.
Dlaczego?
No nie wiem, ważysz sto kilo, jesteś w internecie. No siedzisz z ziomkami na Discordzie, wapujesz. Ja nie wiem, co jeszcze ci powiedzieć, no.
No ty pijesz, kurwo, perłę.
No eksport, najlepsze piwo, polecam.
Mhm. Gratulacje, fuj.
Patrz, kolejna wjeżdża. O. Siema.
Siema.
Mam challenge.
Jaki?
Taki, że jebaliśmy cię w dwie kaki. Spierdalaj. Ja no żartuję.
O, ktoś pytał? Kys, kys, kys.
Żartuję. Siema liściu.
Siema, śmieciu.
Siema liściu, ale suchoklatę z ty Fiddlesticks. Z Lola spierdoliłeś.
Możesz mi kurwa opierdolić pałę, człowieku.
Kolejny, pe kolejny pedał, widzowie.
Pedał?
Pedał, no.
Chuj ci w pizdę.
Nie znam żadnego...
A ty co, garbaty?
A ty co, szmaciany?
Ty na Toruńską wypierdalaj.
Ty wypierdalaj na Malczewskiego, Pało. Palony jesteś.
Co?
Głowę masz siną. Bez ki...
No i co?
Bez ki...
No i co?
Ale siny.
A ja Volta ostatnio spotkałem, wiesz?
Gratuluję, wpi- możesz sobie wpisać teraz w C V.
Dzięki.
Jak będziesz szedł do kebaba, do pracy na dniówę.
I powiedział, że, że już on cię nie chce w Gdańsku, wiesz?
Mam zakaz?
Da. Zakaz wjazdu, pa jakie. Dobra.
To ty?
No.
Ale masz łeb kwadratowy na zdjęciu.
Zaje, zajebisty, kurwa.
Gratuluję, gratuluję.
<laughs> Ty, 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 ty masz jak żółw, kurwa.
Dobra, spierdalaj.
Siema.
O, gadałem sobie kiedyś nieudaczniku.
Czemu nieudaczniku?
No zastanów się, mieszkasz na poddaszu, masz łeb jak sklep, loczki trochę za kola, pieprzyk, a nie, mam, mam ujebany monitor.
Loczki?
Psycha siada?
Loczki?
Mi, mi psycha siada? Stary, ja mam tak mocną psychikę. Nie wiesz, jaką ja mam mocną
No, co jeszcze mamy?
Szumi, szumi, szumi ci, szumi ci.
psychikę. Facet, co ty mówisz?
Co?
Psycha siada.
Ekstrem się rozkręcałem.
O!
Góral, góral,
Nie no, nie góral, no proszę cię.
góral,
Czekaj, jak ty masz na Twitchu?
góral. Słuchaj, teraz robisz tak.
Ile? No.
Odsuwasz się dziesięć centymetrów,
No.
dwadzieścia centymetrów, trzydzieści centymetrów, pół metra, wypierdalasz za drzwi i spierdalasz z tej strony, rudzielcu.
No. No.
Tak po...
Tylko, że nie jestem rudzielcem.
Tak zro... Tak zrobisz, chamie pierdolony.
Kanałowa, pasza i pała. Pała to pasza, pasza to pała. Jazda z kurwą, Podlaska pała, sała nie pałę, pasza to sała.
No to, to ty się a ty masz y, ten, podobno G-Shocka, mordo.
Tak zrobisz, powiedziałem, chamie pierdolony.
<laughs> Op. <laughs> Kurwa, ale ty masz esse ogólnie.
A ty masz zjeba <laughs> w sobie.
No wiem. No niestety.
Żartuję. S, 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 Stop box? Co tam jeszcze było? Starego takiego.
Nie pamiętam.
Cringe'owego jeszcze. Mm. Ale S. Dobra, nara rudy.
Siema, widać kibic Polski. Tak jest, Polska, biało-czerwoni.
Widać, kibic McDonalda. McDonald's, żółto otyli.
Dobra, wariacie, kurwa, twój... Dobra, to jak widzę twoją emotkę z tyłu, to widać, że lubisz gejowe party, więc no.
Bez kitu, lubię w chuj.
Pamiętaj, raz w dupę to nie gej.
Ruchałem ci starego, wyrucha...
O kurwa, ki fan.
Kibic.
Fan.
Kibic.
Fan.
A, jeszcze kurwa kwadratowy łeb się będzie ze mną kłócił.
Co kurwa kwadratowy łeb?
Ale na chuj się prujesz, mówię ci, że kibic.
Widziałeś swoje odbicie w lustrze, stary?
A ty widziałeś siebie? Macaj się po tym pępku.
Weź ty kurwa lepiej się nie odzywaj, bo jebie ci z gęby jak.
Człowieku, u ciebie jest taka bieda w pokoju.
Jebie ci z pyska jak z dupy tygryska, gościu. Nie otwieraj twarzy.
A twój stary to pies stary.
Kurwa, umyj zęby, jak chcesz ze mną rozmawiać.
O Boże, o Boże, to jest ten typ ludzi, nie da dojść do słowa. Człowieku, lirycznie bym się wyjaśnił, daj mi dojść do słowa.
No dobra, przepraszam, twoja kolej.
Właśnie, przeprosiłeś, więc słuchaj. słuchaj. U ciebie jest taka bieda, że kurwa, jak ty wracasz do chaty, to twój stary tańczy hardbassa z pająkami w lodówce. Wypierdalasz. Nara. Co się tak patrzysz dziwnie?
Bo, mo, bo ma, ma takie prawo.
A co, co on powiedział?
Że ty się dziwnie patrzysz.
A co, czy ja się dziwnie patrzę? Czy ty widzisz w ogóle, jak ja się patrzę? Widzisz moje kamerze piłowej?
Zamknij ty pizdę, kurwo jebana mołda.
Jeju, piłkarzyk się kuźwa znalazł. W kosz, koszulce kuźwa, Polska biała czerwoni.
Słuchaj, słuchaj, córko kurwy.
Boomer pierdolony, kurwa.
Córko...
Dobra, spierdalaj, spierdalaj, kurwa, bo mnie już wkurwiasz. Kurwa, hejtujesz, nawet mnie kurwa nie znasz. To ty się zastanów, człowieku, co ty kurwa robisz.
Znam cię, znam cię. Zna...
Siedzisz, siedzisz na jakiejś kurwa piętna, z piętnastolatką, na kuźwa jakiejś pierdolonej aplikacji, zamiast kurwa być w pierdolonej pracy i zarabiać kurwa jebane pieniądze, kurwa. I pijesz ty jebane piwo w koszulce oni.
Jestem w pracy, jestem streamerem, zarobiłem w, w tej chwili dwa trzy...
Więc spierdalaj i się kurwa nie odzywaj, bo mnie to wkurwia, jak tacy ludzie tutaj kurwa są. Spierdalaj i go kurwa skipnij.
Ski... <laughs> O kurwa.
O, chcę z tobą uciec tam, gdzie nie ma ludzi.
Jadą.
W Porsche, bez dachu przed siebie jechać jak Hank Moody.
Ja pierdolę, co jest?
Ciągle tęsknię.
Jak ty masz esse chyba. Ale masz esse.